Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Love Sick, Życie na bogato, ale nie kontynuujemy, tylko zaczynamy od nowa, ponieważ zaczęłam nagrywać już ten odcinek. Ojeju. Zabrało mi kluczyk, no ale dobra, nieważne. Zaczęłam nagrywać, no niestety musiałam przerwać i dobrze. Mój wygląd. Wybrałam chyba to, czy to. Tą postać wybrałam, bo inne mają brzydkie oczy. Następnie jak mam na imię? Imię to o, Lucy, już nawet się zapisało, bardzo fajnie. I tak, rety, to ja wyglądam świetnie. Ja się napiję łyka wody i przeniosę się w inne miejsce, gdzie będę miała odrobinę spokoju, ale zanim zapomniałabym o najważniejszej rzeczy, czyli ogłoszenia parafialne. Jeżeli lubicie oglądać odcinki z Love Sick, to zapraszam również do serii z Klubu Romantiki, przy której możecie się równie świetnie bawić, ponieważ obie są bardzo fajne, przy czym na Love Sick mrużymy oczy, tak przymykamy, nie patrzymy dokładnie, a Klub Romantiki jest bardzo dopracowany i bardzo dobry, więc tam zapraszam trochę bardziej. <laughs> Nie zapomnijcie jeszcze zostawić po sobie komentarza, ponieważ bez nich nie ma odcinków. Pamiętajcie, to one, wasz odzew, to, że widzicie, bo nie liczą się te cyferki, które tam pod filmem są, bo nie każdy jest wiarygodny, tak? Ja mogę mieć 10 wyświetleń i 10 minut odcinka, czyli każdy obejrzał po minucie albo średnio po minucie, tak? I to są tylko ogłoszenia, a nie rozgrywka. No, okej. Jeszcze łyczek wody i przechodzimy nagrywać, ale muszę chyba zamknąć okno, bo mi zimno. A, i zaczynamy serię Życie na bogato. I jak wskazuje sama nazwa, miejsce, w którym mieszkamy, również jest bardzo luksusowe, czego nie da się zauważyć co się da zauważyć na pierwszy rzut oka. Dobra. Kochanie, jestem w domu. Wchodzisz do swojego pokoju, mając nadzieję, że nie zastaniesz Adriana rozwalonego na sofie z nosem w telefonie, tak jak zostawiałaś go kilka godzin temu, wychodząc na siłownię. Tak myślałam. Ech, chociaż raz chciałabym się mylić. Od 3 miesięcy haruję na siłowni. Ostatnio coraz więcej osób prawi mi komplementy. Ale nie mój chłopak. Mam wrażenie, że mu nie zależy. Założę się, że nie zauważył nawet, kiedy wyszłam z domu. Co zrobić, żeby zwrócić jego uwagę? I tu się długo zastanawiałam, rozważałam, co by tu nie wybrać. Pierwsza opcja byłaby po prostu najlepsza, nie? Druga kwestia to jest takie na rozsądek, nie? Ale on już wiem, co będzie, więc dajemy to, co zrobiłam za pierwszym razem, czyli powiem coś kompletnie niedorzecznego. Zobaczmy, czy ignoruje mnie celowo, czy po prostu mnie nie słucha. Kochanie, jestem w ciąży. Dziecko nie jest twoje. Któregoś razu przespałam się z dostawcą pizzy, kiedy byłeś zbyt zajęty graniem na telefonie.
No, tak, taka historia. <laughs> Adrian nie reaguje, jest w pełni skupiony na szaleńczych ruchach i odgłosach dochodzących z wirtualnego pola walki na ekranie telefonu. I tu skomentowałam, też chciałabym się wciągnąć tak w jakąś grę. Niestety, wszystkie gry mają to do siebie, że wciągają nas na sekundkę, a potem już nie. Rozważam, żeby pobrać się w nim w tajemnicy. Jak myślisz? I to też zignorował. Adrian wciąż nie reaguje. Przez chwilę myślałam, że jest jakiś... Nie? I tak kręciłam palcem wokół głowy, abyście to mogli zobaczyć. W sensie świrnięty, nie? No chyba jednak jest. Naprawdę nie masz nic do powiedzenia w tej kwestii? Założę się, że nawet gdyby ten dom stanął w płomieniach, on nadal by niczego nie zauważył. Ech. Rozdrażniona opadasz na sofę obok Adriana. Adrian, najwyższa pora pogadać o naszym związku. O, cześć kochanie. Gdzie byłaś? Jakiś czas temu wołałem, żebyś przyniosła mi piwo z lodówki, ale nie odpowiedziałaś. I tu miałam takie puk, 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 facet w łeb. Po prostu to jest ten stereotypowy facet, nie? Hej, mała, przynieś mi piwo z lodówki. Tak, tyle w temacie. A on siedzi rozwalony na kanapie, tłuszcz mu się wszędzie wylewa, siedzi, ogląda swój ulubiony mecz, nie? Byłam na siłowni, mówiłam ci zanim wyszłam. Adrian nie odpowiada, a jego uwagę znów przykuwa telefon. Czujesz się, że coś się w tobie gotuje. Bez chwili zastanowienia zabierasz mu telefon, desperacko próbując zwrócić jego uwagę. Mam już dość, że ciągle muszę walczyć o twoją uwagę. Interesują cię tylko gry wideo. To czemu z nim nie zerwiesz? Spędziłam ostatnie 2 lata próbując ratować nasz związek, a ty masz to po prostu gdzieś. Jaja sobie robisz? Chcesz o tym gadać teraz, kiedy właśnie oglądam najlepsze rozgrywki tego roku? Oddawaj ten telefon. Od kilku godzin nie robisz nic innego. Ale nie wiem szczerze, jak można coś tak pochłonąć. Ja osobiście nie potrafię zbyt długo oglądać jednej rzeczy, bo mnie to zaczyna męczyć. Muszę oglądać coś innego jeszcze. W sensie oglądać, robić coś innego. Dobra. Zanim Adrianowi udaje się wyszarpnąć ci telefon z dłoni, rzucasz urządzenie na sofę. Uuu, mógł się rozbić. No nie, teraz muszę przewinąć filmik, żeby zobaczyć, co straciłem. Dzięki, Lucy. Na twoim miejscu ja bym po prostu wyszła, trzasnęła drzwiami, a potem wróciła, spakowała rzeczy, jeszcze raz wyszła i trzasnęła drzwiami. Ale tym razem tak mocno, żeby szyby wypadły z futryn. Chrzań się, Adrian. Mam tego dosyć. Idę się przygotować na lunch z tatą. Ruszasz do swojej sypialni, żeby się przebrać, zostawiając Adriana pochłoniętego wirtualną areną na jego telefonie. Nie wierzę, że zmarnowałam 2 lata z tym gnojkiem. Zupełnie nie obchodzą go moje uczucia. W zasadzie nie obchodzi go nic poza tymi jego głupimi grami wideo. Do tego dochodzą sprawy łóżkowe. W ostatnim czasie nasze życie seksualne było skromne, a to i tak dużo powiedziane. Wiem, że jestem niedoświadczona. Adrian to dopiero drugi facet, z którym Wy tak na serio? Ale mam wrażenie, że on się w ogóle nie stara. Może czas na zmiany? Znajdę sobie ciekawszego faceta, którego to ja będę interesować. Ulala, zaczyna się. Godzinę później wchodzisz do salonu, gdzie zastajesz Richarda, swojego ojca. Ulala. A oto i moja ukochana dziewczynka. Mogę być dziewczynką. Cześć, tato, jak zwykle wyglądasz świetnie. Dziękuję, kochanie. Sofia kupiła mi te ubrania. Sofia to... Mina ci rzednie, kiedy ojciec wspomina o Sofii, swojej najnowszej dziewczynie, o połowę młodszej od niego. A, już myślałam, że macocha. Dziewczyna to jeszcze ujdzie. No jasne, pewnie kupiła je używając jednej z swoich kart kredytowych. Nienawidzę dziewczyn mojego ojca. Ale nie dlatego, że nie chcę, żeby był szczęśliwy. One po prostu lecą wyłącznie na jego pieniądze. Cieszę się, że to są tylko dziewczyny. A nie narzeczone, żony. Nie pozwolę, żeby Sofia zepsuła moje relacje z tatą. To jest czas wyłącznie dla nas. I jak się miewa moja kochana córeczka? Wszystko dobrze, tato, ale kłamstwo. Gdzie Adrian? Myślałem, że do nas dziś dołączy. Powinnam skłamać, czy powiedzieć tacie prawdę? Może tata ma dla mnie jakąś radę? Prawdę mówiąc, ostatnio niezbyt dobrze nam się układa. Będziemy szczerzy, bo taki chcę budować związek za każdym razem w każdej grze z rodzicami, ponieważ ja ten błąd zrobiłam, nie byłam zawsze z nimi szczera i dużo ukrywałam kiedyś. Bardzo żałuję, bo kiedy wychodziłam z tych ciężkich czasów, nie mogłam nic im powiedzieć. Po prostu było zbyt ciężko i teraz już się nauczyłam, tak? Po tych 3 latach ciężkiego wychodzenia z, że tak powiem, poprzedniego życia, teraz jest lepiej, łatwiej. Teraz dużo z nimi rozmawiam, dużo wiedzą o mnie, ale nie warto było, uwierzcie mi. Straciłam kilka lat z życia, w sumie około 6. Wow, 6 lat z życia stracić z powodu ukrywania prawdy, wstydliwej, ale prawdy. Kochanie, jeśli oczekujesz jakiejś porady, powiem tylko tyle. Każdy związek trzeba pielęgnować, to wcale nie jest proste. Trzeba się starać, by druga strona czuła się doceniona. Jeśli któraś ze stron zaczyna nawalać, to początek końca. No, nasz początek końca zaczął się 2 lata temu. Ale ty i mama tworzyliście idealny związek. Zbyt wysoko ustaliliście dla mnie poprzeczkę. Twoja mama... Twojemu ojcu łamie się głos, jakby właśnie coś sobie przypomniał. Coś pięknego, ale też smutnego, na temat twojej zmarłej matki.
Czy w każdej serii z Love Sick moja mama musi... Moja mama, tfu, wypluć to. Mama głównej bohaterki musi umierać? To straszne. To była nadzwyczajna osoba. Tak samo jak ty. Zasługujesz na wiele, również w swoim związku. Adrian sprawia jakieś kłopoty? Po prostu musimy naprostować kilka rzeczy. Ja bym nic z nim nie prostowała, bym go w cholerę rzuciła. W takim razie lepiej niech się zacznie starać. Nie chcę, żeby ktokolwiek krzywdził moją małą dziewczynkę. Tato, kiedy pojedziemy do naszej posiadłości? Jest czerwiec, to idealny moment. A źle przeczytałam. Myślałam, że chciała powiedzieć, tato, no nie musisz, jestem już duża, nie? Wspomniana posiadłość to urocza willa, którą twój ojciec zbudował specjalnie dla matki. Każdy szczegół powstał z myślą o niej. Wasza trójka spędzała tam wspólnie każde lato. O, jak słodko! Nawet kiedy tata był bardzo zajęty, zawsze znajdował czas, żeby pojechać z nami do posiadłości. To była rodzinna tradycja. Nawet gdy mama umarła 3 lata temu na raka, wciąż staraliśmy się podtrzymać tę tradycję. Nie mogę się już doczekać, kiedy tam pojedziemy. Może kiedy spędzę trochę czasu z dala od Adriana, spojrzę na nasz związek z innej perspektywy. Zobaczę, ile to dla mnie znaczy i zastanowię się, czy dokądś to zmierza. Tak sądząc po tym, jak on cię traktuje, to donikąd w dobrą stronę nie zmierza. To zmierza ku uzależnieniu od internetu, z którego bardzo ciężko się wyleczyć i które jest niebezpieczne, bo jeżeli zabronisz danej osobie dostępu do internetu, ona zacznie robić się agresywna, możesz być w niebezpieczeństwie, co na pewno nie przyczyni się do twojego szczęścia. Taki krótki wywiad na temat, dlaczego Adrian jest zły. Skoro już o tym mowa, obawiam się, że w tym roku musimy zrezygnować z naszej wycieczki. Co? Czy ja się przesłyszałam? Tata chce zrezygnować z wycieczki do naszej posiadłości? Jedziemy po litości, tak się nie robi, ale jedziemy. Bardzo chciałam tam. Ale jak to? Przecież wiesz, że te wycieczki wiele dla mnie znaczą, szczególnie po śmierci mamy. To jedno z ostatnich moich wspólnych wspomnień. Kochanie, wiem, że nie pogodziłaś się z jej przedwczesną śmiercią, ale życie toczy się dalej, no dzięki. Nawet nie wiesz, tato, jak bardzo mi na tym zależało. To przez pracę. Posłuchaj, nie musimy spędzać tam kilku tygodni, jak zwykle. Wystarczy kilka dni. Kochanie, jestem już spakowana. Sofia. Ja wiem, że to Sofia. O, przepraszam. O, jak zwykle ziewam, ale źle mi to wróży. Ona jest spakowana, czy ona jedzie gdzieś indziej. Jak na zawołanie, w drzwiach salonu pojawia się Sofia. Na jej twarzy maluje się pełen ekscytacji uśmiech. Lucy, witaj. Nie mogę się już doczekać, kiedy zobaczę tę posiadłość, o której Richard tak wiele mi opowiadał. Jedziesz z nami? Nie tym razem, kochanie. Jedziemy tylko we dwoje.
Zrobiłam duże oczy teraz, wy tego nie widzicie, ale czy ja się przesłyszałam? Zabiera ten babsztyl do posiadłości mamy? Tato, co to ma znaczyć? Dokładnie, z takim oburzeniem. Chciałem ci o tym powiedzieć, skarbie. Tym razem zabieram do posiadłości Sofię. Jak wrócimy, zabiorę cię w dowolne miejsce na ziemi. Pojedziemy tylko we dwójkę, obiecuję. Nie wierzę. Ojciec zostawia mnie dla swojej nowej baby. Nazwijmy to baby, żeby już nie musieć tutaj zmieniać słów. W sensie robić cenzury. Bez słowa posyłasz ojcu gniewne spojrzenie. Cudownie. Najpierw przez cały ranek ignorował mnie mój chłopak, który ma w nosie, że codziennie ciężko haruje na siłowni, żeby dobrze dla niego wyglądać. Błąd! Nie wolno wyglądać dobrze dla niego, trzeba być dobrym dla siebie. Właśnie dlatego stwierdziłam, że jednak nie będę się odchudzać, jednak sobie pozwolę na odrobinę słodyczy i przytyję. Nie? No, to cała ja. Co jeszcze tu miałam tak? Jeżeli myślisz, że masz zły dzień, uwierz mi, że jedyną miłą rzeczą, moja droga Lucy, jaka mnie dzisiaj się przydarzyła, to jest to, że przemiły pan z miejsca, gdzie pracuję, otworzył takie żelazne, ciężkie drzwi, kiedy go o to poprosiłam. Pierwszy raz ktoś o coś poprosiłam, kogoś o coś i to zrobił. To jest po prostu cudowne, bo nie wiem, czy oglądają to jacyś chłopcy, jacyś panowie. Kochani, taka informacja dla was, jesteście do dupy. Tyle wam powiem, jesteście źle wychowani, bo w całym moim długim, krótkim, śmiesznym życiu, głupim też, spotkałam tylko jednego młodego faceta w moim wieku, 7 miesięcy starszego ode mnie, tak, bo mi się podobał, wiem o tym, haha. Spotkałam w sensie, który ma tą kulturę wbudowaną w siebie w jakiś sposób, bo zawsze przepuszcza w drzwiach, zawsze ustąpi miejsca, wykazuje takie cechy dżentelmena, tak? I moim zdaniem jest to po prostu piękne. No tyle w temacie, już nic więcej nie powiem. Po prostu no, dobra, koniec. A teraz dowiaduję się, że tata rezygnuje z naszej rodzinnej tradycji, żeby spędzić czas ze swoją blacharą. Gorzej być nie może. Na pieniądze leci, a blachara chyba na samochody. Myślę, że twojemu ojcu należą się przeprosiny. Się nie odzywaj, pewnie jesteś młodsza ode mnie. Kiedy się odwracasz, stajesz twarzą w twarz z Sofią. Ma wyjątkowo ponury wyraz twarzy. Słucham? A co mnie obchodzi, co ty sobie myślisz?